Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Dzisiaj mam rzeczy w różnych cenach, wiele udało mi się w jednym sklepie trafić. W ogóle bardziej mi pogniecione włosy, ale nie stwierdziłam, że no bez sensu, żebym ja prostowała do nagrywania filmiku, ale mam napuszone i pogniecione, bo dzisiaj cały dzień chodziłam w koczku, a na tyle mi się włosy kręcą po koczku, czyli po prostu się tak tylko spuszą, <laughs> ale trudno. Tak sobie dzisiaj muszę nagrywać. I tak, tutaj, tutaj za tyle rzeczy zapłaciłam trzydzieści osiem złotych. W jednym lumpeksie za jednym podejściem udało mi się tyle kupić. Było trzydzieści pięć złotych za kilogram, także ponad kilogram ciuchów w jednym sklepie. Jak wiecie, z reguły chodzę do kilku i tak mam więcej z różnych sklepów, także nie pamiętam, kiedy ostatni raz udało mi się tyle kupić właśnie na wagę. Bo też na wagę zawsze jestem taka bardziej ostrożna, bo nie, jakoś tak mi się wydaje, że wtedy więcej zapłacę. No i mam taką sukienkę za piątaka. Także pokażę Wam najpierw te rzeczy. Tutaj jedną rzecz mam tylko dla siebie ostatecznie, bo miałam jeszcze sukienkę sobie wzięłam, ale okazała się za krótka. Ale tak, najpierw pokażę Wam tutaj taką koszulę z wiskozy w drobne gwiazdki, czarne, białe gwiazdki. I ona będzie dla mojej siostry. Nie byłam pewna, czy jej się spodoba właśnie taki wzór, ale już jej nie pytałam, ze sklepu do niej nie pisałam, tylko po prostu wzięłam i pomyślałam, że jak w razie czego to sobie zostawię ją po domu, bo to jest taki miły materiał. Ona przez całość zapinana na guziki, rozmiar trzydzieści sześć. Te rzeczy nie mam takich, żeby za bardzo jakieś stylizacje robić, także po prostu pomierzę to wszystko na tą moją czarną sukienkę. Myślę, że do wszystkiego to będzie jakoś tam w miarę pasowało. Także mierzymy. No i tak wygląda ta koszula. Myślę, że całkiem fajna, taka luźniejsza. W sumie dla mojej siostry będzie właśnie taka bardziej oversize'owa, bo jest ode mnie szczuplejsza. Ale myślę, że będzie z niej zadowolona. Wzór jej się spodobał, także jej zawiozę. Mam nadzieję, że jej się spodoba. No i też wzięłam z wiskozy koszulę dla mojej mamy, granatową. Tutaj bardziej widać kolor, bo tutaj z tyłu chyba jak stoję nie bardzo widać. No i tutaj wzięłam w rozmiarze czterdzieści mojej mamie, także nie wiem, czy zakładać. Chyba nie będę po prostu tego zakładała, bo będzie na mnie i tak przyluźna. Taka typowa, prosta koszula. Tutaj ma kieszonki. Przez całość zapinana na guziki. Troszeczkę mi się pogniotła, no ale wiecie, zanim ją mojej mamie dostarczę, to i tak ona się zdąży od nowa wygnieść, także bez sensu. No i bardzo przyjemny materiał, no bo to jest wiskoza. Przecież mama będzie zadowolona. Tutaj przy rękawkach taka klasyczna koszula, przy rękawkach są guziczki, można podwinąć rękawki, całkiem fajna. Wzięłam też dla mojej siostry żakiet, który potrzebowała i tak ten żakiet to w ogóle sprawdzałam, ile on będzie kosztował, bo wiecie, na wagę on dosyć ciężki mi się wydawał i tak mówię, no bez sensu, bo to jest H i M, rozmiar X S i bez sensu mi się wydawał, wiecie, zapłacić jakoś strasznie dużo za H i M, bo jednak on jest dosyć tani na wyprzedażach i tak dalej, w lumpach też jest bardzo często. No ale jak ten sprawdziłam, to na trzynaście złotych ta marynarka wyszła, także nie jest tak źle. I ona jest dosyć fajna, bo tutaj ma takie luźne, co myślę, że całkiem fajnie wygląda. Także przymierzymy tutaj tą marynarkę. Mi się podoba. Mam nadzieję, że mojej siostrze też się spodoba, jak ją przymierzy, bo wysłałam jej zdjęcie, ale wiecie, co się widzi na zdjęciu, co się widzi na osobie, to jednak jest zupełnie inaczej, a ja wam pokażę ją na mnie. I tak tutaj wygląda. Chyba mogę trochę bliżej podejść kamerę, będzie bardziej widać. Wezmę włosy do tyłu. Myślę, że całkiem okej. Na moją siostrę też powinna być właśnie dobra, moim zdaniem. Zobaczymy, się okaże, jak przymierzy, ale całkiem Całkiem fajnie to wygląda, taka klasyczna, prosta. Myślę, że jest ok. Tutaj właśnie mi się bardziej podoba właśnie, że to jest takie luźne, niż takie bardziej sztywne, ale nie wiem, zobaczymy, <laughs> co moja siostra stwierdzi, jak przymierzy. Wzięłam też i taką koszulę i powiem Wam, że nawet bym sobie ją zostawiła, no ale ja nie potrzebuję, więc ona ponosi. Bardzo ładna, biała w niebieskie paski, naprawdę ładna. I tutaj ta falbanka też myślę, że fajnie wygląda. I to jest też wiskoza, jakoś tak biorę i tylko z wiskozy głównie koszulę, bo bardzo polubiła ten materiał. Ja mówiąc szczerze nie mam za bardzo cierpliwości do prasowania, dlatego koszulę to nie jest mój ulubiony ciuch, więc nie zostawiam sobie za dużo. Także przymierzymy teraz tą koszulę. Niestety będzie trochę prześwitywała ta moja sukienka, no ale nie ma sensu robić jakiejś stylizacji z dodatkami innych rzeczy, bo tak Wam lubię pokazywać rzeczy takie, wiecie, z lumpeksu, które pamiętam ile kosztowały i żeby zrobić taką stylizację z samych nowości, a nie będę też brała na siłę rzeczy. Także przymierzymy. W ogóle strasznie małe są te guziki i bardzo trudno je zapiąć, także już do końca nie będę się z nimi męczyła, bo i tak zaraz to zdejmę. A to wygląda ta koszula. Dobrze w sumie, że te guziki są takie małe i ciężko je zapiąć, no bo to jeszcze jest tak fajnie zakryte, także nic nie będzie widać z nią, ale przy zapinaniu jest nie za fajnie. Także ta wygląda ta koszula, taka prosta koszula. Mi się podoba, myślę, że mojej siostrze też się spodoba, bo zdecydowanie jej kolory. Co myślicie? No na pewno nie na tą sukienkę, bo ona prześwituje, ale jak mówiłam, nie trafiłam rzeczy takich, żeby całą stylizację zrobić, więc zostawmy to tutaj tak. Wzięłam też sobie coś w końcu, taką sukienkę. Sukienkę, wiecie, prześwitującą, ale powiem Wam, że nawet dobrze, bo ja mam tyle takich prostych sukienek na ramionczka czarnych, jakichś takich czarnych halek z innych sukienek, że naprawdę może i dobrze, że ona nie ma spodu, nie ma halki, ani żadnej podszewki, bo po prostu była lżejsza i też mi mniej miejsca. I też mi mniej miejsca zajmie w szafie, a spokojnie <laughs> mogę ją nosić, bo mam ją na co założyć. To jest w ogóle tylko Sinsay ta sukieneczka, ale bardzo mi się spodobała. Tutaj taka w kropeczki. Zaraz tutaj założę akurat na tą czarną sukienkę. Jestem prawie pewna, że będzie wyglądała ok, o ile długość będzie dobra, bo nie, nie mierzyłam jej do tego. Ale jeżeli te długości, wiecie, tej halki i tej sukienki uda się dobrać mniej więcej takie same lub po prostu spód będzie troszeczkę krótszy, bo spód będzie wychodził, to będzie to średnio wyglądało. Ale jak będą tej samej długości, to powinno być ok, także mierzymy. Jedyna rzecz dla mnie, jeszcze taka fajna sukienka, też zastanawiałam, czy nie, dla mnie, czy nie będzie dla mnie, ale niestety nie. Mierzymy. Całą widać, całą, tu musiałam troszeczkę kamerę wziąć niżej. No i niestety jednak jest troszeczkę przykrótka do tego, ale do czegoś innego na pewno będzie dobra. Mi się podoba, pokażę Wam tutaj z tyłu. Całkiem fajna, na pewno w moim stylu po prostu, dlatego mi się podoba. Akurat do innego spodu, ale nawet fajnie, że taką cieniutką trafiłam.
Ta sukienka mi się strasznie spodobała. Ona jest z wiskozy, to jest rozmiar M, ale ona jest naprawdę strasznie krótka. Tak liczyłam, że może... Pokażę Wam tak, bo nie pokazywałam na sobie, bo za dużo Wam <laughs> pokazała. Pokażę Wam jeszcze bardziej materiał. Śliczny ten materiał jest bardzo taki przewiewny, przyjemny, naprawdę. Ładny taki fason. Naprawdę fajna, fajna sukienka. Ale niestety, no jest trochę przykrótka na mnie. Liczyłam tak w sklepie, jak wiecie, tak przyłożyłam do, do siebie, że tak, no tak na styk jeszcze się da, wiecie, tak nieformalnie gdzieś tam latem założyć. Ale niestety, jak, założy, jak przymierzyłam, to to jest jednak za szeroki, za szeroka sukienka, za szeroki tutaj ten dół i po prostu jakby jakiś wiatr czy coś. Ja ogólnie się nie boję <laughs> bardzo krótkich sukienek, ale niestety z tego materiału się nie sprawdzi, tak? No dosłownie pięć centymetrów więcej, żeby ona miała. No ale nic, moja siostra jest troszeczkę niższa ode mnie, także na nią będzie jeszcze dobra taka, wiecie, na styk, ale naprawdę śliczny materiał, przyjemny, bardzo ładna sukienka. Szkoda, że, no szkoda, że nie ma tych dziesięciu centymetrów, nawet nie dziesięciu, z pięć centymetrów więcej. No ale nic, moja siostra <laughs> będzie miała sukienkę. No i tutaj to też nie wiedziałam, czy biorę dla siebie, czy dla siostry. I tak spytałam jej, czy jej się spodoba, podoba, czy ma ochotę na tą sukienkę. To jest też między sukienką a koszulą w sumie. Ale myślę, że tak jak ja ją mierzyłam i tak na mnie jest prawie na sukienkę, to na moją siostrę będzie jako sukienka. I to jest też właśnie z wiskozy, to jest H i M, ale to jest taki grubszy materiał, grubsza ta wiskoza. Bardzo przyjemna, taka cieplejsza bym powiedziała. Fajna jesienna sukienka, tunika. No myślę, że moja siostra to będzie sukienka. Założę Wam ją właśnie na tą moją sukienkę i pokażę, jak ona wygląda na mnie. Taka bardziej luźniejsza, oversize'owa. Podoba mi się tutaj ten kolor, bo to jest taki dosyć jaskrawy. Nie wiem, jak to wygląda w kamerze, ale na żywo jest taki bardziej jaskrawy. To co, mierzymy. No i tak wygląda, taka bardziej oversize'owa, tutaj luźniejsze te rękawy są. Pokażę Wam też tutaj z tyłu. Naprawdę bardzo przyjemny materiał, fajny taki nawet jako coś po domu, bardzo, bardzo przyjemny. Mam nadzieję, że będzie się dobrze nosiła. Dziękuję bardzo za oglądanie, bo to już wszystko na dzisiaj. Jakoś tak za dużo tych rzeczy nie mam, nie miałam, aczkolwiek udało mi się bardzo dużo trafić w jednym lumpku, co mi się rzadko zdarza. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za oglądanie. Zapraszam Was też na mój Instagram w opisie. No i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!